Witam. Lampę otrzymałem. Wzorowo zapakowana, muszę przyznać. Pięknie uzupełnione przestrzenie styropianem, także uchwyty są w całości. Takie mankamenty, takie stare rzeczy widzę. Gdzieś tutaj klosz pęknięty. Tutaj brakuje takich spinek, które trzymają klosz. Mocno tutaj przytarty. O, przy górnej krawędzi. Są jakieś ślady po wodzie wyschniętej, takie krople po wyschniętej wodzie. No i widać, jak mocno światłowód, nawet bez rozbierania lampy, widać, jak mocno jest spalony. Chciałem Ci pokazać, jak to wygląda po rozebraniu lampy. Nic nie było cięte. Lampa rozklejona, oczyszczona, już nawet nałożone nowe spoiwo i lampa przygotowywana jest do sklejania. Tutaj jest ten światłowód wyjęty. No, nie trzeba być Sherlockiem Holmesem, żeby się domyślić, że jest spalony, bo to jest, aż jest brązowy dosyć głęboko ten światłowód. Tak to sobie wygląda od tej strony. Jest czarne. Uszkodzeniu też uległ. No, jest zalany tym plastikiem, tak to nazwijmy, tym akrylem, który się topił ze światłowodu moduł LED. I już miałem skręcać z nowym światłowodem, który tutaj mam przygotowany, ale jesteśmy świeżo. O, widzisz, tak to powinno wyglądać. Jest idealnie przejrzysty. Góra, dół. Teraz jeszcze trzeba uzbroić ten światłowód w moduły LED i montować, ale właśnie się dowiedziałem po rozmowie z Tobą, że mamy problem jeszcze z projektorem biledowym. Jest to naprawdę rzadkość, bo są to jedne z lepszych projektorów i to jest chyba trzeci przypadek, gdzie ten projektor przestał działać, ale wtedy było ewidentnie ślady, raz ślady po kolizji były i było uszkodzenie mechaniczne, a raz lampa była nieszczelna i sporo wody było w środku. U Ciebie za chwileczkę będę szukał przyczyny, co się z tym stało i dlaczego nie działa. W każdym bądź razie, co by się z tym nie działo, no to naprawię. Mam oryginalne podzespoły, żeby taki projektor też przywrócić do stanu jak nowy, żeby był. Czyli wymienimy uszkodzone elementy na nowe.
Mam przygotowany dla Ciebie tutaj cały nowy, oryginalny moduł wraz z radiatorem, z chipem, z nowym lustrem, które w żaden sposób nie jest wypalony, nowy wentylatorek, także na pewno na kilka lat starczy. Także zamieniamy te elementy na nowe.